Każda osoba, która osiągnęła sukces w network marketingu i którą ja znam osobiście, miała swoje głębokie why. I dlatego dzisiaj o tym właśnie porozmawiamy i Wam więcej opowiem. No dobra, ale najpierw zasubskrybuj mój kanał, daj jakiś komentarz, daj serducho, żebym nagrywała więcej dla Ciebie tych wartości. Motywacja, motywacja może być i może się szybko skończyć. Dlatego chciałabym dzisiaj poruszyć taki bardzo ważny temat dla osób, które pracują w network marketingu, tworzą coś własnego, dlatego że bardzo często e, na początku pojawia się taka euforia, kiedy dołączamy przez pierwszy okres, uczymy się czegoś nowego. Jest to dla nas po prostu coś, co e, wywiera wręcz takie motylki w brzuchu, wiecie, jak poznanie na początku kogoś. Jest to po prostu coś niesamowitego, że my dołączamy do fajnej społeczności, że możemy coś tworzyć fajnego. Ale później, kiedy spotykamy pierwsze przeszkody i kiedy ktoś nam odmówi, kiedy spotkamy się z hejtem, z sytuacjami, które nie są dla nas korzystne i które wywierają w nas silnie takie złe, skrajne emocje, zaczyna się robić problem. Zaczynamy uciekać, zaczynamy się wycofywać, stwierdzamy, że to może nie jest dla nas, mamy różne obiekcje i często rezygnujemy. I jak zrobić, żeby uniknąć tego momentu? Może jesteś tu u mnie na kanale i słuchasz tego właśnie, kiedy jesteś w takim momencie swojego życia, że działasz w network marketingu, ale stoisz w miejscu, nie masz żadnych efektów i nie wiesz, co dalej robić. I czujesz, że chcesz zrezygnować, chcesz odpuścić. I ja Ci dzisiaj powiem, jak to zrobić, żeby nie odpuścić i żeby działać i osiągnąć sukces w network marketingu. Więc zacznijmy sobie od tego, co to jest w ogóle to dlaczego, why nasze. Ja mówię na to, że to jest taka nasza latarnia w ciemności. Jest to dla mnie bardzo fajne określenie z tego względu, że właśnie kiedy my spotykamy się z tymi trudnościami, przeciwnościami, o których Wam przed chwilką powiedziałam, z odmowami, ta nasza latarnia jest czymś, co nas trzyma w takich sytuacjach, w tych gorszych momentach. Bo kiedy mamy dobre momenty w biznesie, my nie potrzebujemy takiego, yy, takiej latarni naszej, dlatego że my jesteśmy napędzani tym właśnie dobrym, tą dobrą naszą energią. Nam się chce wtedy działać, ale powinniśmy się skupić na tym, co robić, kiedy właśnie są te złe momenty w biznesie i kiedy my po prostu nie mamy siły, chcemy zrezygnować i nie chcemy działać. I dlatego dzisiaj Wam troszkę więcej opowiem o tym dlaczego, o tym, jak ja znalazłam moje why i o tym, jak to po prostu odnaleźć u siebie.
Więc zacznijmy od y, tego, co to w ogóle jest. Więc why to jest to po prostu nasze dlaczego. Jest to po prostu taka głęboka motywacja, która pcha nas do działania, nawet kiedy właśnie są te trudności. Po prostu jest Twój cel, pasja, może marzenia jakieś, które gdzieś masz i chcesz to po prostu znaleźć to.
Osiągnąć.
No i teraz jak znaleźć to swoje dlaczego? Więc tutaj są takie kluczowe pytania, które trzeba sobie zadać. I najpierw to, co powinniście zrobić, to usiąść sobie w ciszy i spokoju z dobrym napojem, swoim ulubionym i zrobić sobie taką burzę mózgu. Pierwsze, najważniejsze pytanie to jest, jakie masz wartości? Pomyśleć sobie o sobie. Nie o wszystkich wokół, o Twojej przyjaciółce, przyjacielu, który ma takie wartości i Ty chcesz tak samo. Nie, nie, nie. Ty musisz pomyśleć o sobie, zastanowić się, jakie Ty tak naprawdę masz wartości, co płynie z Twojego serca. Czy Twoimi wartościami jest rodzina, dzieci i to jest priorytet dla Ciebie w życiu w tym momencie? Czy Twoimi wartościami są ludzie, może przyjaciele? Zastanów się, co jest Twoją wartością w życiu. Następnie, kiedy już będziesz to wiedziała, zastanów się, co by się stało, co się stanie, kiedy Ty osiągniesz swój cel, swoje marzenia. Co się stanie? Zastanów się nad tym. Czy yy, wiesz, na przykład jeżeli mm, Twoim celem jest to, żeby więcej zarabiać, mieć więcej pieniędzy, tak? To zastanów się, co za tym pójdzie. Bo to, że będziesz miała więcej pieniędzy na koncie, no to super, ale co z tymi pieniędzmi się stanie? Jakie problemy rozwiążą te pieniądze? Tu wejdź w głąb, nie tylko to, że będziesz je miała na koncie, ale zastanów się, co się wydarzy wtedy, kiedy Ty osiągniesz ten swój cel. Na przykład będziesz mogła zapewnić dzieciakom lepsze życie, wysłać je na dodatkowe lekcje, będziesz mogła rozwiązać swoje problemy, długi może. Poczuj to, jak Twoje życie będzie wyglądało, kiedy rozwiążesz ten swój problem, kiedy osiągniesz ten swój cel, to Twoje marzenie. To jest takie kluczowe, żebyś Ty weszła w to w głąb. Nie tylko to, że Ty będziesz to miała, bo tego nie jesteś w stanie poczuć. Ale kiedy Ty poczujesz to głęboko w sobie, właśnie jakie problemy zostaną rozwiązane, ile marzeń będziesz mogła spełnić dzięki właśnie temu, co osiągniesz, czyli właśnie dzięki na przykład mm, Twojej wymarzonej kwocie na koncie, którą chcesz zarabiać co miesiąc. Co się, co za tym stoi? Bo pieniądze same w sobie na przykład, bo wiem, że bardzo dużo osób ma swoje marzenie, cel, żeby mieć na koncie jakąś określoną kwotę, czy zarabiać co miesiąc, ale same pieniądze nie dają jakby szczęścia i to jest prawda. Pieniądze mogą rozwiązywać różne problemy i i spełniać różne marzenia. I tu wejdź w głąb, zastanów się, co jest tymi Twoimi marzeniami, co jest, jakie ty ma, jakie chcesz rozwiązać problemy, co by się stało, jakbyś się czuła, kiedy to by się wydarzyło już. Pomyśl i tak w głębi serca usiądź ze sobą i zastanów się nad tym, bo to jest tak naprawdę takie kluczowe, żeby odkryć swoje dlaczego. I kiedy to już odkryjesz, to zastanów się jeszcze raz, dlaczego to jest dla Ciebie takie ważne. I wtedy dojdziesz do takiego swojego głębokiego dlaczego. A wtedy gwarantuję Ci, że nic Cię nie zatrzyma. Nawet te problemy na drodze, nawet te chwasty, które będziesz musiała przejść. Chwasty, czyli nie, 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 hejt, różne problemy, które staną na Twojej drodze do Twojego celu. Ale Ty będziesz miała tą właśnie swoją latarnię, która będzie w tej ciemności i która będzie świecić i będzie dawała Ci kierunek i cel. I wtedy nic Cię nie złamie. I dlatego to jest takie bardzo ważne. Kolejna taka ważna rzecz, dlaczego musisz mieć swoje why w tym biznesie, to jest to, że network marketing to nie jest tylko, to nie jesteś tylko Ty, ale to jest Twój cały zespół. Wy wspólnie to wszystko tworzycie. Więc jeżeli Ty masz swoje dlaczego, to Ty jesteś w stanie zarazić tym swój zespół, pokazać im. Te osoby widzą, że Ty pracujesz z pasji, masz swoje marzenie, masz swoje cel, dążysz do tego. Te osoby widzą, że pomału ten cel Twój idzie krok po kroku, wiecie, do realizacji. Ty pokazujesz to, jak Ty się tym wszystkim cieszysz. I te osoby tworzą swoją wizję. Często jest tak, że wchodzimy do tego biznesu jako osoby, które nie mamy za bardzo marzeń, dlatego że nigdy sobie na to nie pozwoliliśmy. I ja byłam taką osobą. Ja kiedy weszłam do biznesu, do network marketingu, ja pamiętam, pracowałam na etacie i ja się cieszyłam, że mam tą pracę. Że mam tą pracę, że jest dobrze. I tyle. Ja nie miałam żadnych marzeń. Ja nie byłam tego nauczona, że można marzyć. Że wiecie, można mieć jakieś takie e, właśnie swoje cele, do których dążymy. Ja się cieszyłam tym, że jest dobrze. I dlatego ten biznes tak zmienia ludzi. I na drodze tej, która ja u mnie się wydarzyła, pojawiło się mnóstwo właśnie tych moich celi, tych moich marzeń, które się pojawiły. I ja mam swoje głębokie dlaczego, do którego dążę, które się pojawiło w trakcie tego biznesu, którego wcześniej nie znałam. Dlatego ważne jest to, że nie ma znaczenia, na jakim jesteście poziomie w tym momencie w biznesie, w network marketingu. Zastanów się, usiądź ze sobą, poczuj to serduchem. Poczuj, doprowadź się nawet do łez. Poczuj to, bo najważniejsze jest to, żebyś Ty właśnie uaktyw- uaktywniła w sobie to czucie.
I wtedy zadzieje się magia. Wtedy po prostu Ty będziesz wiedziała, Ty będziesz widziała ten swój cel i nic Cię nie złamie. Będziesz dalej do niego brnęła i dalej do niego dążyła, żeby go osiągnąć. Więc podsumowując, chciałam Ci jeszcze powiedzieć o tym, jak ważna jest właśnie ta siła pasji. Dlatego, że my często skupiamy się na tych materialnych tylko rzeczach, na tym, żeby mieć więcej finansów, wiadomo, to o to chodzi, żeby to rozwiązało nasze problemy, żebyśmy mogli lepiej żyć, żebyśmy mogli spełnić nasze marzenia. Ale jednak pomyśl też o tej pasji Twojej. Dlaczego w ogóle to robisz, ten biznes swój? Co Ci tak naprawdę napędza w tym biznesie? Dopóki nie osiągniesz swojego celu finansowego, musisz się skupić też na czymś innym, żeby tutaj wytrwać. I zastanów się nad tym, bo to jest bardzo ważne. Czy może to są ludzie, którzy Cię otaczają? Znajdź inne tak naprawdę też rzeczy, które tutaj są ogromnym plusem, atutem. Może właśnie ta pasja Twoja do tworzenia tego projektu, tego, że możesz zarazić tym inne osoby, że możesz im pokazać coś fajnego, żyć z taką misją, z taką pasją do tego wszystkiego, że możesz o siebie zadbać, korzystając ze swoich produktów, bo network marketing zawsze ma jakieś produkty. Znajdź to w sobie, znajdź tą siłę pasji, bo to jest też kluczowe, żeby utrzymać się, żeby utrzymać się i lecieć do swojego why. Jeżeli chciałabyś odnaleźć właśnie to swoje why i chcesz naprawdę sobie usiąść w ciszy i spokoju i to zrobić, to zapraszam Cię serdecznie do ściągnięcia workbooka, w którym zadaję konkretne pytania, w którym pokazuję Ci, jak znaleźć swoje why. Możesz to zrobić właśnie pisząc do mnie w komentarzu albo ściągając tutaj pod nagraniem. Zasubskrybuj koniecznie mój kanał, daj jakiś komentarz, daj serducho, jeżeli chcesz więcej takich treści.